Cześć Kasioludki, witam w najnowszym odcinku na kanale fifty na pół. Jestem w Warszawie i zdecydowałam z tej okazji zrobić filmik porównując sushi w Warszawie do tego, który jest w Japonii, ponieważ jest coraz więcej japońskich restauracji tutaj. Pomoże mi w tym moja koleżanka Mihoe, która jest z Japonii i mieszka w Polsce już dwa lata. Poznacie ją za mniej niż minutę. Zaczynamy! Dzisiaj jestem z moją koleżanką Mihoe.
Cześć!
Mihoe jest z Japonii. My się poznaliśmy w Japonii, ale teraz mieszkasz w Polsce.
Tak, tak.
W Warszawie od ilu lat?
A, tak.
How long?
A, dwa lata.
Dwa lata. Zaczynamy w restauracji, która się nazywa Mizu. What does Mizu mean?
A, water, woda.
Wo- tak, woda, to znaczy woda. Słyszeliśmy, że to jest takie bardziej autentyczne, robione pod japoński styl, ym, y, bo jest też dużo restauracji w Polsce japońskich, które są robione bardziej tak kreatywnie, bardziej fusion, do których jeszcze dojdziemy. Ym, co jest śmieszne jest, że planujemy dzisiaj odwiedzić trzy restauracje i w przygotowaniu, co przyniosłaś?
Tak, tak.
What did you bring? Hula hoop, więc y, <laughs> między restauracjami będziemy ćwiczyć hula hoop, żeby zrobić sobie więcej miejsca na jedzenie.
Tak, tak.
<laughs> Taki jest plan.
Tak. Okay, this is avocado and salmon and eel. And this is inarizushi. And this is um, what is it?
Mixed. I think it's salmon on top, uh, krewetki inside, is uh, which is krewetki is shrimp, and uh, avocado and por.
Uh-huh. Yeah, yeah, yes. Mm-hmm. And maybe, maybe oshinko. It's a pickles, Japanese pickles, yes.
Yeah, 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 I think so.
Yeah.
And black rice, czarny ryż.
Yes. Itadakimasu. Mm. Mm, not nice.
Czyli na futomaki już jest y, soy sauce, czyli nie będę moczyć dalej. Mhm. Mm. Ta rolka, tendon, it's more like, y, to jest bardziej fusion.
Yeah.
Do you make Japanese food in Poland?
Yeah, sometimes, but it's basically for my Polish friends.
Yeah.
<laughs> Because for me, it's not new, but for my friends, and it's very interesting.
Mm-hmm. Uh, that's true. If I was living here, I would be like, please, let's make some Japanese food. <laughs> Let's try maybe the tofu. Smażone tofu.
Yeah, actually, yes. It's a, yeah, <laughs> we call it inarizushi.
Inari. Inari sushi.
Inarizushi.
Mm.
Mm.
Smakuje dokładnie tak samo jak w Japonii.
Mm.
Bardzo dobre.
Mm.
Mm, that was really good.
Mm.
I missed that. <laughs> Tęsknię za tym.
Mm. You're right. Usually.
Zazwyczaj nigdy nie widziałam takiego połączenia w Japonii, ale I'm excited to try.
Yeah. Yeah.
Hmm. Good.
Very nice combo.
Mm. Mm. Usually we don't use this kind of green. Probably in if it's Japan, probably we use uh, you know kaiware, but it's a bit looks a bit different. So I it, yeah, I think it's a little bit like in Poland, but I like it.
Yeah. Nasze wrażenia jak na razie, what do you think so far?
Oh, it is really like an Japan Japanese sushi.
Yeah, it was quite similar.
Mm-hmm.
The there's two of the the łos, łosoś, łosoś krewet, nie, łosoś, węgorz i awokado było takie fusion i futomaki też było w stylu fusion, but the inari sushi i sushi was very the same.
Mm-hmm. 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 Yeah, inari sushi is uh, yeah, yeah, yeah.
Prawie praktycznie to samo było.
Tak,
Um, I bardzo smaczne. I też takie poda podane, podane estetycznie podobnie do japońskiego, że na przykład the plates are different.
tak, tak.
It's like in Japan. It's like they're similar but different. And uh, yeah. Jak dla mnie było bardzo smaczne.
Tak, tak, tak.
Więc idziemy robić trochę hula hoop i jedziemy dalej.
<laughs> Tak.
Popróbuję hula hoop.
Tak.
Wiem, że nie jestem tak dobra jak ty. I tried once with your hula hoop. I'm not as good as you.
Uh, actually, it is, uh, oh, yeah, you can do it.
Yeah. Go back and forth.
Yeah, but don't move push your stomach.
Okay. Uh-huh.
Oh, yes, yes, yes.
Oh. Okay, I get it.
Oh,
Oh! Oh my god!
yes, yes.
Now I can
Oh,
Oh wow, you don't move so much.
yes.
Zdecydowałam to, ten filmik nagrać z Mihoe, ponieważ Mihoe ma bardzo ciekawą historię z Polską. Poznałam ciebie pierw chyba na Tłustym Czwartku. In Japan, I think I met you.
Tak, tak, tak. Yeah. Or uh, pierogi night.
Tłusty Czwartek. Or Pierogi Night, maybe.
Yeah.
I Mihoe w, e, w Japonii, w naszym takim polskim środowisku, e, jest całkowicie znana z tego, że gotuje polskie rzeczy i robi ich naprawdę fajnie. I między innymi jadłam twoje pierogi and your pączki and I don't know what else.
Pączki. Yeah. Yeah, szarlotka.
Maybe szarlotka.
Yeah.
No i później, y, niedługo po tym, jak się poznaliśmy, to się przeprowadziłeś do Polski. Um, what's your favorite Polish food to cook?
Um, maybe pierogi, but I asked to my friend's te- uh, friend mom to teach my how to make pierogi, but every time it's my pierogi is not same as yes.
It's different. Yeah. What What made you interested in Poland?
A lot of people ask me why you come to Poland.
Yeah.
I said, oh, because I love Poland. <laughs> Probably the answer is very simple, but actually this is true.
Yeah. Mm-hmm.
Usually people move to a foreign country, it's because of the partner or work, but it's not for me.
Mm-hmm.
I just, yes, yes.
Yours was like if, how you felt. I understand that.
Yeah, yeah, I'm feeling, oh, this is my country, like that.
Oh, that's so nice.
Yeah, yes.
<laughs> Uh, okay. It's so nice to hear that. Drugą restaurację, którą próbujemy, to Yumiko. Yumiko ma e, sushi wegańskie i uwielbiam ich talerzyki. Wszystko tutaj są. I think they're so pretty, pastelowe. Ogólnie w Japonii there's not, I, I don't know any vegetarian restaurants in Japan. Maybe I know, I heard of one, I think.
Actually, I don't know because I'm not a vegetarian.
Yeah. Pierwsze, co dostaliśmy, to
To nie tuna. <laughs>
nie tuna, to jest z pomidorkiem.
Tak.
I actually tried it before. I love this.
O.
I think it's so good. Próbujemy?
Tak.
Mm.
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 So good.
Mm.
So sweet.
Mm.
Bardzo takie słodkie i smaczne.
Mhm.
Y, ale z góry powiem, że nic tutaj nie będzie tak jak w Japonii, ponieważ nie ma wegetariańskiego.
Nie. Tak, tak, tak.
Mhm.
Mm.
Y, więc jest to całkowicie inne, ale jest super. Myślę, że nie powinno to nikogo znie- zniechęcać.
Mm.
What do you think of vegetarian so far?
Uh, it is okay, but um, I like fish. I like Pol- Polish porks. <laughs>
Te nazywają torciki i są super. Y, Jest to bakłażan y, z awokado.
Sakura.
Fas- Fasola, yeah.
<laughs>
To w sumie nawet ym, jest w takim japońskim stylu. This is kind of Japanese style, but usually not fasola.
Yes. No.
No.
No. Just kanpyo.
Yeah, kanpyo. Zaczniesz od torcika?
Tak.
Okej. Ja zacznę od hosomaki.
Mm. Mm.
Mm.
Mm, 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 mm. That's good.
Ja, tobie, ja sobie to zostawiam, bo bardzo go lubię.
Mm.
Teraz mój <clears throat> ulubiony stąd torcik. Mm. Zostało nam futomaki i
I uramaki.
uramaki.
It says uramaki.
Jest tu tempura marchew z marchewkami, ogórek, czy jest kapusta jakaś. We try first futomaki or this?
Or just uramaki because it's smaller.
Okay, uramaki. Very rich like taste considering it's vegetables.
Yeah.
Shall we try the futomaki?
Yeah.
Y, Futomaki, czyli takie próbujemy.
Yeah, very good.
Mm.
This one is like more, even a little spicy, this futomaki, no?
I don't think it's spicy. It's probably the flavor is from the you know, shiitake.
Mm. Mm.
Mm. I like it.
Shiitake is a strong flavor.
Mm. Strong flavor.
Mm.
Yeah. But when I made an uh, barszcz czerwony z uszkami in Japan, <laughs> I use, you know, because I don't, we don't have any, uh, I can pronounce Prawgrzywki, Prawa
Yeah? Prawdziwe, a prawdziwki? Pra, pra, I think I said that wrong.
Prawgrzywki, Prawgrzywki, yeah, yeah, I think so. Prawgrzywki. So, you know, instead of that, I use in a shiitake.
Mhm.
It was good.
Bor borowiki.
Yeah, borowik, and also, yeah, borowik, borowiki, and or in a prawgrzywki.
Borowiki. I don't know. Napiszcie nam.
Yeah. Mm-hmm.
<laughs> Mi Miho dopiero powiedziała, że actually Polish sushi is good.
Yes. Tak, oczywiście. <laughs>
Więc mamy stamp of approval.
Tak. I'm not sure.
<laughs> Więc you, ty trzymasz tak, że między trzecim a drugim.
But my way is, yeah, but
I hold it like second, like this. Włączam, bo rozmawiamy sobie tutaj o różnych rzeczach i Michał mówi, że chodzi na jogę i jaki masz problem? What's your problem?
Wdech, wydech. Can you pronounce it?
Wdech, wydech.
For me, it is same. Actually, I was wondering during the session why Polish people can recognize which one is in a Wdech and Wydech. For me, it is same.
Mhm. Mm, smaczne. Bardzo smakowało.
Tak.
Mhm. Which one was your favorite? Which piece from here?
Ah, here, I like this one, futomaki.
Futomaki? Oh, really?
Mm-hmm.
I think I really like uh, torcik and the tomato.
Mm-hmm.
The tomato is so sweet.
Ah, yeah, yeah.
Jednak musimy nagrać trzecią restaurację jutro, ponieważ nie, nie mogliśmy zrobić sobie rezerwacji. Wszystkie stoliki zajęte.
Tak, tak, tak.
What's your favorite Polish food to eat?
Mm.
Pierogi too?
Bier, uh, bigos.
Bigos? Ah!
And in this season, chodnik.
Chłodnik. Yes, chłodnik is good. <laughs> Nie, nie chodnik, chłodnik. <laughs> um, okay.
Yes.
What are some um, difficulties in Polish life in Poland?
Um, <laughs> maybe my Polish is too bad. I can understand some, but uh, if I try to say, you know, yeah, I mean, uh, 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 like that, and like you know, yes, yeah, lost, and also you know, my brain's completely <gasps> blackout.
Mm-hmm. Mm-hmm. Words get lost. <sighs> Yeah, because with J- Japanese, like your base language, there's almost no connection to Polish.
<laughs> Yeah,
Like, no.
no, no, no.
Just katakana words sometimes, maybe. Not even.
E- yeah.
Did you have any thoughts or ideas about Poland before coming to Poland?
So I know that in the communist era, but when I come to Poland, it was in uh, two thousand sixteen, I don't know, two thousand thirteen, it's six years ago.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I was surprised, wow, it is not in a communist country.
Yeah.
But I'm sorry, we Japanese people think about it's former, we think it's former communist country, but still <laughs> think about communal, so, you know, yes, doesn't feel it.
Yeah. Yeah. It doesn't feel it. Yeah.
And uh,
A lot of Japanese people think when it, they ask me, they think it's very cold here.
Yeah, yeah. Of, of course it's cold, but uh, inside of the apartment is uh, warm.
Warm, yes. Not in Japanese apartments. It's cold.
No, Japanese apartments in, you know, yeah, inside and outside it's not very cold, but inside it's very cold.
Are cold. Yeah.
It's uncomfortable.
Yeah. Słuchajcie, kochani, jest drugi dzień. Spotkaliśmy się teraz w Sushi Wola. Your opinion so far of this place?
Yeah, it's so cool. It's very modern.
Yeah. Very modern. Doesn't feel like traditional Japanese.
Yeah. No, but it doesn't have to.
Yeah. Przypomina mi takie bardzo hipowe amerykańskie restauracje sushi. Y, Ja właśnie prac- pracowałam w takiej restauracji sushi amerykańskiej, zanim się przeprowadziłam do Japonii. Y, Przez, nie wiem, sześć osiem miesięcy może. Takie podejście do sushi jest bardzo typowe za granicami, ale nie dokładnie w Japonii jest y, troszeczkę inaczej to wygląda. Ale zawsze bardzo lubię jeść takie sushi, <laughs> jak mnie nie ma w Japonii, bo jest, jest inne i smakuje mi.
This is miso soup with salmon. Actually, we use we don't use salmon with miso soup very often, but sounds tasty. Yeah, it is good.
Good?
Mm.
Is it similar to Japanese?
Not really.
<laughs> But good.
<laughs> Mm.
Good in its own way. Itadakimasu.
Itadakimasu. Which one should I try first?
Which one do you want?
Mm.
Mm.
First, nigiri.
Okay.
Yes, tuna. With tuna. That's good.
It's good? Yeah.
But this, uh, this one is a bit different from Japanese one because you know, the rice is a bit sweeter than Japanese one and not so less sour and a bit bigger than Japanese one because usually we can eat one you know one bite.
Mm. Yeah. Yeah.
Okay, and mm.
Different.
Interesting. <laughs> I like it.
Mm-hmm. Have you ever had sweet sushi before?
No.
Yeah. <laughs>
Usually Japanese people don't like you know, um, rice with sweet taste. I actually I like it, but uh, yeah, basically people don't like it.
Uh, mm, mm. Like it. Mm-hmm.
Yeah.
Próbujemy rolkę pierwszą, czyli tą. Próbuję pierw. Mm. Próbuję następny, czyli unagi, krab, awokado.
Takich sushi, których, y, których tu mamy takie rolki bardzo ciekawe. Smak bardziej tu polega na połączeniu z tych sosów z rybami i tak dalej. Y, w kontraście sushi w Japonii smak polega na takich bardzo podstawowych smakach, czyli ryż, jak jest doprawiony ryż oraz ryba. I doceniam obydwie. Nie, myśl, nie myślę, że jeden wyklucza drugiego. Okej, to na koniec takie podsumowanie naszych doświadczeń z sushi dzisiaj. E, dzisiaj i wczoraj.
Tak.
What did you think about the sushi?
Yeah, actually, it has um, more than expe- my you know, I, I expected. It is yeah, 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 yes.
A lot more than you expected? Yeah.
Yeah, it is nice.
Yeah.
Yeah.
I um never eat sushi in Poland, really. I think I had it like once or twice, but it was really, really nice. The, I, I think the first restaurant, Mizu, was closest to Japanese style.
Yeah. Yes, yes, yep.
And um, the second one, Yumiko, was definitely fusion, and the third one was fusion too. The second was fusion because it was vegetarian, which you never have in Japan.
Yeah. Mm. Yeah. But I surprised because the taste of the you know, rice is really Japanese.
Yes, the taste was so good of the rice.
Yeah, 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 yeah.
This is, to jest chyba coś, co wielu Polaków nie ym, zdaje sobie sprawy z tego, jak się pierw je sushi, czy pierw się uczy o sushi, że bardzo ważny jest ryż.
Yeah.
Więc każda restauracja tak jakby ma swój sekret podchodzenia do ryżu ym, i ten ryż jest bardzo ważny.
Mm-hmm.
Yumiko restauracja miała bardzo fajny ryż, taki podobny jak w Japonii.
Tak.
A trzecia restauracja Sushi Wola całkiem fusion, totalny fusion.
Sushi bora, tak. Tak, tak, tak.
Co jest też mega fajne, bo to łączy kultury. Nawet at- atmosfera się całkowicie różniła. So, what, what is one thing about Poland that you absolutely love?
Polish people.
Yeah?
Yeah, I'm so thankful my, my friends and Polish people because I come here you know, by myself. I mean, there's no support of the company, no support of the, you know, I don't have a partner, so, you know, so that means, you know, my friends support me.
Yeah.
And it's so appreciated. Without my friends' help, you know, I can't live here.
Yeah. Yeah. Um, you said something interesting earlier that uh, the sushi, it was made in a way to share.
Mm-hmm.
Często polskie dania są y, podawane dla pojedynczych osób, a w Japonii zawsze jedzenie jest podawane prawie zawsze w restauracjach grupowo.
Mm.
Like you, it's always for groups.
Tak, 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 yeah, yeah.
You have a little bit, you share. I to jest fajne właśnie w tych restauracjach tutaj japońskich, że, że jest to w japońskim stylu. Dostajesz tam po środku i się dzielisz. I to jest coś, co mi się bardzo podoba w Japonii, że zawsze się dzielisz jedzeniem. I love that about Japan.
Tak, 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 tak.
I, I, I wish the whole world did that.
<laughs> Yes, yes, yeah.
I love I love it. It like makes you think about the other person. It makes you it gives you something to talk about because you're both eating the same thing.
Yes, yes.
Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby podziękować Mihoe w komentarzach. Thank you very much, Mihoe.
Dziękuję bardzo.
<laughs> I pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i ym, zobaczę Was w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa. Mata ne.
Mata ne!
A kocham ciebie całym sercem. Love you with all my Return to me and always be my melody of love.